No, <laughs> YouTube dzisiaj niestety jakieś fochy pokazuje, ale uda nam się transmitować do końca. Zostało tylko 5 okrążeń, także nie mam zamiaru przerywać. Mam zamiar po prostu próbować dalej, próbować do skutku. Wracamy do ścigania. Tutaj TNS blisko Krecika, Krecik blisko TNS-a z kolei, a tutaj oj, Szardek z jakim uślizgiem potężnym, ale wyratował tutaj Zygfryd kontra Sneaky. No, blisko siebie byli panowie, ale jednak tutaj Zygfryd cały czas w tym wyścigu nam podąża po prostu na pozycji 10. A tymczasem przewaga tutaj Anakinio nad wiceliderem, czyli nad Sterusiem, 2,5 sekundy. No, przed chwilą było 2,5, teraz są 2,3. Wszystko wskazuje na to, że jeszcze pomału zyskuje nad Sterusiem i że tak naprawdę strategia na softy opłacała się bardziej. Chyba leci whisky do ciebie za tę zabawę ze streamem. No, już nie ma sensu tak naprawdę włączać nagrywania, tylko już pobawimy się. Jak YouTube chce się bawić, to się będę bawił. Ale żeby po prostu skończyć to na dzisiaj. Jak już zacząłem, to będę kończył. Ten ze Szartkiem, no tutaj daleko jeszcze nie, ataku nie będzie. No i na ten moment właśnie wszyscy tak daleko od siebie. 30, 31 okrążenie na ten moment, także zostało nam 5 do końca. Jeszcze oczywiście to ostatnie również trzeba policzyć, czyli to 35. Dokładnie. No i spokojnie, na ten moment spokojnie, ale spójrzmy, co się dzieje u góry stawki na te różnice, bo tutaj Steruś zaczyna pomału tracić. Anakinio zaczyna tracić, bo tu już Steruś traci sekundę i 0,9 do lidera wyścigu, więc wszystko wskazuje na to, że pomału już troszeczkę nam wicelider zaczyna odrabiać. Reverto za Queerem blisko, ale do ataku tutaj mimo wszystko nie dojdzie daleko.
No, spójrzmy, bo tutaj już Steruś sekundę i 0,3. Więc szybko to zaczyna odrabiać. No, ciekawe to może być. Lekka obtarka o bandę tam była przy wjeździe w zakręt u Reverto. Dlatego tak ściął tą szykanę. Oj, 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 Szardek, Szardek, o Jezu, nie! Krecik jak wjechał w niego, Szardek nam przefikołkował po torze. Całe szczęście, no, może jechać dalej, o dziwo. No, nie wyglądało to na to, żeby mógł po prostu jechać dalej. No, ale Zygfryd wycofuje się z sesji na prostej, jak widzimy, jakieś uderzenie w bandę, co niestety nie pozwoliło mu kontynuować jazdy. Mamy w boksie Żartka, zmiana przedniego skrzydła na pewno, a tymczasem Steruś już bardzo blisko za oczywiście liderem wyścigu, czyli Anlakinio. Jak mam się odmutować? Kontynuujemy ściganie oczywiście. Kontynuujemy ściganie, bo tutaj Steruś bardzo blisko za Anlakinio. O! To było przepuszczenie. To było dobre. To było dosyć dobre, bo to było przepuszczenie, czyli po walce mamy o zwycięstwo w tym wyścigu. No i zwycięzcy mamy na ten moment. Zwycięzcy mamy. Bo jest nim Steruś. Anlakini oddał pozycję bez walki, a tutaj walczy nam Queer z Kapiatnym. Z Kapiatnym. O pozycję numer 3. Steruś Sporokara, Anla Queen. No zobaczymy jeszcze pod koniec. Tylko kto trzeci? No właśnie, mamy cały czas walkę o pozycję numer 3.
No, Queer jeszcze za daleko, jeszcze za daleko. No i rozpoczynamy ostatnie okrążenie wyścigu o Grand Prix Kanady. Steruś na pozycji lidera, na drugim miejscu Anakinio, ale właśnie tak jak tutaj nam pisze oczywiście Smerek. Za momencik okaże się, kto tak naprawdę wygrywa nam ten wyścig, bo za momencik przetniemy linię mety, zobaczymy, jak z karami. No i może Queer będzie w stanie zaatakować już na tej długiej prostej. No, drugiej okazji nie dostanie. Drugiej okazji od losu nie dostanie. Musi skończyć teraz to, co zaczął kilka okrążeń temu. Musi teraz wyprzedzić tymczasem Szardek. Najszybsze okrążenie wyścigu nam zgarnia. Jeden punkcik wędruje na ten moment do niego. No, w zasadzie nawet dwa, bo za pozycję 10. i za najszybsze okrążenie. A tymczasem Queer jest za daleko, żeby zaatakować Kapiatn. A wyścig wygrywa nam na ten moment Steruś, ale poczekajmy na kary. Czy wyścig wygrywa nam Anna Kinio? Dokładnie tak jest. Wyścig wygrywa nam Anna Kinio. Na drugiej pozycji Steruś. Trzeci Queer, czwarty Reverto, piąty Kapiatn, szósty TNS, piąty TNS, szósty Kunanch, siódmy Kapiatn, ósmy na metę wjeżdża nam Krecik, dziewiąty Sneaky, dziesiąty Szardek, 11. Mr. Mieszko. Tak to wygląda na ten momencik. Za momencik jeszcze prezentacja podium i za momencik jeszcze oczywiście no, wyniczki generalne, wyniczki oficjalne po wyścigu o Grand Prix Kanady. No oczywiście w turnieju czterech skoczni, nie, czterech wyścigów również nie, turnieju torów ulicznych, czyli TTR i dzisiaj Grand Prix na torze ulicznym w Montrealu. Jak widzimy, w grze jest to możliwe, żeby kierowca Williamsa wygrywał wyścigi, a nawet i stawał na podium. No i po podium, i teraz pora na wyniki oficjalne tego wyścigu.
Jeżeli je dostanę, mam nadzieję, że je dostanę, dostanę. Anakinio wygrywa nam wyścig o Grand Prix Kanada, drugie miejsce Steruś, trzeci Queer, czwartym Reverto, AK Matrix, piąty TNS, szósty Kunan, siódmy Kapiatn, ósmy Krecik, dziewiąty Sneaky, dziesiąty Szarnek, 11. Mr. Mieszko, 12. Zygfryd, 13. Aj nie, przepraszam, już Zygfryd wyścigu nam nie ukończył, tak samo Smooth Operator, tak samo i Nawrocik. Jak widzimy, 4 pit stopy u Szartka, tak samo 4 pit stopy u Mr. Mieszka. To by było na tyle z dzisiejszej transmisji. Dziękuję bardzo serdecznie za obecność. Mam nadzieję, że mimo tych arcydużych problemów z transmisją, po prostu z algorytmami YouTube'a, mam nadzieję, że jakoś chociaż przyjemnie Wam się troszeczkę oglądało. Cóż, to by było na tyle. Dziękuję bardzo serdecznie z mojej transmisji. Z mojej strony oczywiście to wszystko. Zapraszam jutro na Singapur. Do usłyszenia. Cześć, cześć.